Co przede wszystkim niszczy Twoje stawy? Dlaczego bieganie nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem? I uwaga, co zrobić, żeby te stawy naprawić? O tym w dzisiejszym filmie serdecznie zapraszam. Na bóle stawów narzeka coraz więcej osób. Oczywiście te bóle nasilają się z wiekiem, jednak zauważyłem tendencję, że coraz młodsze osoby niestety, ale cierpią na taki dyskomfort. Teoretycznie każdy wie, że przeciążenia przede wszystkim będą najbardziej obciążały te stawy, jednak jest dużo więcej czynników, które jednak powodują to, że przyspieszamy niestety, ale ich niszczenie, tak mówiąc dosłownie. Więc teraz po kolei, co niszczy stawy i powiem też oczywiście, poruszę temat biegania, dlatego że to się bardzo często pojawia, no bo z jednej strony są informacje, że bieganie będzie wzmacniało te stawy, a z drugiej strony, że właśnie będzie je niszczyło, więc jak jest naprawdę? O tym już za chwilę. Po pierwsze, to co już wspomniałem, jakiekolwiek przeciążenia będą niszczyły stawy, to jest oczywiste, więc tutaj nie będę nie wiadomo jak się rozwijał, tylko krótka informacja, tak naprawdę mała, wielka prośba. Mam ogromne marzenie, żeby mieć milion subskrypcji na moim kanale na YouTubie, a prawie siedemdziesiąt procent osób, które mnie regularnie ogląda, jeszcze tego nie zrobiło. Bardzo proszę, jeżeli masz chwilę, kliknij przycisk poniżej, subskrybuj, to mi bardzo pomoże się rozwijać, a ja Tobie z góry serdecznie dziękuję i już wracamy do filmu. Drugi powód również oczywisty, kwestie genetyczne. Są osoby, które po prostu są bardziej predysponowane do rozwijania się chorób stawów, a są takie osoby, które po prostu mają mniejsze predyspozycje do tego i te osoby mają po prostu więcej szczęścia. Tutaj kwestii genetycznych jak zawsze nie będę za bardzo poruszał, bo z tym niewiele możemy zrobić. To, co moim zdaniem najbardziej obciąża stawy, to otyłość, duża nadwaga i otyłość. Moi drodzy, wyobraźmy sobie, że załóżmy staw kolanowy, on musi cały czas nosić obciążenie człowieka. I teraz, jeżeli ktoś waży osiemdziesiąt kilogramów, sto kilogramów, sto dwadzieścia kilogramów, sto pięćdziesiąt kilogramów, co by się nie działo, twoje stawy muszą to wytrzymywać. I teraz bardzo by było fajnie, jakbyśmy sobie wyobrazili, że nasz staw kolanowy na przykład jest jak trochę jak taki silnik samochodu. Czyli jak on jest nowy, to on sobie świetnie ze wszystkim radzi. Ale im ten staw jest starszy, im ten silnik jest bardziej starszy i bardziej zużyty, zrobi więcej kilometrów, tak samo nasz staw, tym niestety narażenie na jakiekolwiek problemy wzrasta. I dokładnie taka korelacja występuje, dlatego że im jesteśmy starsi, im bardziej te stawy używamy, no to niestety one są bardziej narażone na zużycie, mówiąc kolokwialnie. I jak teraz wyobrazimy sobie samochód, który teoretycznie możemy załadować, załóżmy do pięciu ton, a nagle będziemy na nim wozić dziesięć ton, no to niestety będą problemy. Tak samo jest z, z naszymi stawami. Im lżejsi jesteśmy i mamy więcej masy mięśniowej, która odciąża stawy, tym lepiej dla nich. Tym one dłużej i w lepszej kondycji będą mogły być. Im mamy mniej masy mięśniowej, im nasze mięśnie są słabsze i im jesteśmy ciężsi, jeżeli chodzi na przykład o naszą masę ciała, tym niestety dla nas gorzej, co jest po prostu logiczne. Więc jeżeli narzekasz na bóle stawów, szczególnie tutaj w tym przypadku staw skokowy, staw kolanowy, No to pierwszą rzeczą będzie zadbanie o zmniejszenie wagi. O tym, jak to zrobić, nagrywałem mnóstwo, setki innych filmów, więc tam zapraszam. My przechodzimy już do kolejnego problemu. A tutaj będą choroby stawów, czyli reumatoidalne zapalenie stawów czy dna moczanowa. I te choroby najczęściej po prostu prowadzą do stanu zapalnego, który nasila ból w stawach i niszczy je po prostu. Prowadzi do uszkodzenia tkanki stawowej, do obrzęków, czy po prostu ograniczenia ruchomości. Więc w takim przypadku trzeba koniecznie zgłosić się do lekarza, zrobić badania lub też zadbać o dietę, co będzie bardzo wskazane przy dnie moczanowej. Jeżeli chodzi o dietę, temat jest tutaj dużo bardziej złożony. W każdym razie deficyt witaminy D, witaminy K dwa, wapnia czy kwasów tłuszczowych omega trzy niestety będzie wpływał negatywnie na zdrowie Twoich stawów. Inaczej rzecz ujmując, jeżeli będziesz mieć mało tego w diecie, co wymieniłem, niestety przyspieszasz rozwój uszkodzenia, ból w stawach. I ostatni punkt, ten najbardziej dyskusyjny, to kwestia aktywności fizycznej. Musimy do tego podejść po prostu racjonalnie, dlatego że to nie jest zero-jedynkowe. To jest to, co powiedziałem przed chwilą na podstawie silnika samochodu i stawu kolanowego. Jeżeli bardzo dużo i bardzo często biegamy, no to nasze stawy będą zużywane. Im dłużej biegamy po niewłaściwej nawierzchni, w nieodpowiednim obuwiu, znowu przyspieszamy niszczenie, zużywanie się stawów. Więc bieganie do pewnego momentu będzie jak najbardziej wskazane, ale od pewnego momentu to już może być za dużo, szczególnie w kontekście naszych stawów. Więc jeżeli ty biegasz i bolą cię stawy, to może warto przestawić się na spacerowanie i może warto po prostu wdrożyć trening siłowy. Za chwilę powiem, dlaczego warto go robić. Teraz przejdźmy do drugiej części filmu, w którym powiem, co dokładnie należy robić, żeby te stawy się regenerowały, żeby jak najlepiej funkcjonowały. Pierwsza rzecz, którą należy robić, która jest najszybsza i najprostsza, to zastosowanie odpowiedniej suplementacji. W związku z czym też dzisiaj mam dwa bardzo ciekawe produkty, które serdecznie polecam, a już mówię dlaczego. Pierwszy to Stawosan Q siedem, który zawiera aż siedem naturalnych, aktywnych składników. To jest bardzo prosty, ale też bardzo przemyślany skład, szczególnie w kontekście, jeżeli ktoś narzeka na ból stawów. I teraz tak, te składniki mają bardzo konkretne zastosowanie w tym przypadku. Mamy tak, olejek z liści laurowych, który jest znany z właściwości antyseptycznych, przeciwzapalnych i rozgrzewających. Mamy arnikę górską, która redukuje opuchlizny i siniaki oraz działa rozgrzewająco. Mamy bardzo ciekawy tutaj składnik, bo to jest kadzidłowiec, który poprawia elastyczność skóry i redukuje zaczerwienienia. Mamy kamforę, która ma działanie rozkurczowe i wzmacniające, poprawiające krążenie. Mamy masło shea, które intensywnie nawilża i regeneruje skórę. Mamy aloes, który działa nawilżająco i łagodząco. Mamy imbir, który posiada właściwości rozgrzewające i przeciwzapalne. Czyli ten krem laurowy Stawosan działa tak naprawdę wielopłaszczyznowo, szczególnie w trzech płaszczyznach, dlatego że działa rozgrzewająco, regeneruje i redukuje stany zapalne. I Stawosan dzięki dużej zawartości olejków pozwala przenikać składnikom aktywnym głęboko w głąb skóry. Osoby, które już mnie od lat oglądają, wiedzą, że nie polecam zbyt często suplementów, a jak już je polecam, to bardzo konkretne. Te polecam dlatego, że są również testowane dermatologicznie i mikrobiologicznie.
Więc są bezpieczne dla skóry nawet atopowej. A kremy zawierające olejki eteryczne działają bardzo szybko w porównaniu do kremów, które ich nie zawierają. Drugi produkt, który serdecznie w tym przypadku polecam, to Laurosept. I to jest olejek laurowy, który wzbogacony olejek z kurkumy, mangan, witaminę C. Pamiętajcie też o tym, że Laurosept został wzbogacony o olejek z dzikiej róży, która zawiera ogromną ilość bioflawonoidów i witaminy C i manganu. A one są niezbędne, by nasz organizm prawidłowo produkował tkankę łączną, więzadła i włókna kolagenowe. Więc znowu to są produkty, które są w stu procentach naturalne. Muszę też wspomnieć o tym, że olejek laurowy zawiera największą koncentrację składników aktywnych, a olejek kurkumowy zawiera turmerony, które usprawniają wchłanianie kurkuminy w naszym układzie pokarmowym. A kurkuma, jak pewnie większość osób wie, działa na organizm wzmacniająco i odmładzająco. I stosowanie tego olejku jest ważne przede wszystkim ze względów antyseptycznych, przeciwzapalnych i bakteriobójczych. Czyli z jednej strony będzie wskazane na przykład przy trądziku i grzybicy, ale to, co nas przede wszystkim tu interesuje, to jest redukcja stanów zapalnych skóry, między innymi zaczerwienień czy podrażnień. Zresztą został przeprowadzony szereg badań, szczególnie na temat tego, jak działa kurkumina na nasz organizm i zostało to wielokrotnie udowodnione, że działa świetnie na choroby związane z degradacją czy uszkodzeniem chrząstki stawowej. Więc podsumowując, Stawosan Q siedem to jest idealne rozwiązanie dla osób z problemami stawowymi i mięśniowymi, które zapewnia kompleksową pielęgnację i regenerację, a Laurosept natomiast skutecznie radzi sobie z problemami skórnymi dzięki swoim właściwościom antyseptycznym i przeciwzapalnym. Więc stosowanie tych dwóch produktów zdecydowanie może przynieść ulgę i poprawić stan stawów oraz skóry. Dla osób, które się zastanawiają nad skutecznością tak naprawdę tych dwóch preparatów, Lauroseptu i Stawosanu, bardzo polecam zajrzeć w opinię na Allegro od osób, które już rzeczywiście te produkty testują. Zobaczcie sami zresztą teraz na ekranie. Obydwa preparaty mają świetne opinie. Polecam szczególnie stosowanie tych dwóch preparatów, dlatego że to jest tak naprawdę kuracja laurowo-kurkumowa i ten duet świetnie działa razem i do wewnątrz, i na zewnątrz. Oczywiście link do nich zostawiam w opisie do tego filmu, więc koniecznie sobie sprawdź. Drugi punkt, który bardzo serdecznie polecam zastosować, jeżeli ktoś chce zadbać o swoje stawy, już jest trochę bardziej rozłożony w czasie, nie tak szybki i efektywny jak stosowanie tych dwóch produktów, ale długofalowo niezbędny, to odpowiednia aktywność fizyczna i właśnie ten trening siłowy, o którym przed chwilą wspomniałem, dlatego że im mamy silniejsze mięśnie i mamy więcej masy mięśniowej, tym bardziej to będzie odciążało nasze stawy. Dlatego też osoby, szczególnie po czterdziestym, pięćdziesiątym, sześćdziesiątym i tak dalej roku życia, im starsze, tym bardziej powinny ćwiczyć, szczególnie siłowo. Dlatego też spacery super, do pewnego momentu będą ok, ale jeżeli chcemy wzmacniać nasze mięśnie, to warto wdrożyć różnego rodzaju przysiady, zakroki, oczywiście prawidłowo wykonywane technicznie. Jeżeli chcecie, żebym to też nagrał, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, to postaram się przygotować taki film instruktażowy. Oprócz treningu siłowego, szczególnie dla takich osób, które są mocno spięte, bardzo również polecam pływanie. Pływać jak najbardziej można sobie codziennie albo co dwa dni, to też przyniesie bardzo fajne efekty. Jeżeli chodzi o dietę, to co powiedziałem wcześniej, czyli witamina C, D, K dwa, wapń, magnez, to jest coś, O co przede wszystkim musimy w naszej diecie zadbać, żeby było. Z jednej strony możemy oczywiście używać suplementów, żeby to uzupełnić, z drugiej strony jak najbardziej można to spokojnie albo przynajmniej w zdecydowanej większości zapewnić sobie z diety. I pamiętajcie, tutaj przede wszystkim właściwości przeciwzapalne są istotne, więc kwasy tłuszczowe omega trzy, o których też nagrałem niedawno całkiem fajny film, który się Wam podobał, jest niezbędny do tego, żeby one prawidłowo funkcjonowały. Więc znowu albo suplementacja, albo spożywanie tłustych ryb się sprawdzi. Następny punkt to oczywiście kontrola wagi. Im jesteśmy szczuplejsi, tym nasze stawy będą miały po prostu mniejszy wysiłek i będą mogły dłużej prawidłowo funkcjonować. I ostatni punkt to tak naprawdę taka trochę już nowoczesna medycyna, czyli zastrzyki z kwasu hialuronowego. I one mogą poprawić funkcjonowanie stawów poprzez zwiększenie płynu stawowego. Więc tyle na dzisiaj ode mnie. Powiedziałem bardzo konkretnie, co niszczy i co naprawia stawy. Koniecznie sprawdźcie sobie te dwa produkty, a my widzimy się za chwilę w kolejnym filmie. Wyskoczą Ci dwa, wybierz jeden z nich, bo im więcej wiesz, tym lepsze będziesz mieć efekty. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.